Hejka, witam Was w kolejnym vlogu o poranku. Ja mam tu niezły Saigon. Miałam wczoraj gości, ale nie sprzątałam już, nie chciało mi się po prostu. Wczoraj, zobaczcie, jakie piękne kwiaty dostałam. Zobaczcie, jaki piękny polny bukiet dostałam w takim pięknym wazoniku. I jeszcze świecę, no ten arbuz Laury to tu najlepiej wygląda. No, no, ale tak wyglądają. Jeszcze Wam pokażę z drugiej kamery. Zobaczcie. Jakie cudo. Uwielbiam, uwielbiam po prostu. Uwielbiam takie bukiety. Piękny jest. I wazonik też strasznie w moim stylu. Co? Matka, zabieraj się do roboty. Ło, a Laura śniadanie. Żelki gdzieś zostały. <laughs> No i witamy się z wami w sobotę. Siedzimy w aucie, oni myją, w sensie chłopcy auto. Pason wyskoczył z bagażnika, bo zapomnieliśmy go zapiąć pasami. No. Siedzi. Tam Luśka i jedziemy chyba do Pszczyny pochodzić po parku, bo nic innemu na, go nam nie zostało. Jesteśmy bez obiadu, mimo że wyciągnęłam mięso, ale tak nam zeszło, już jest piętnasta trzydzieści cztery. Dość późno też jedliśmy śniadanie, więc dzieci też coś tam tu złapały, tam złapały. Wzięliśmy tylko wodę i pewnie zjemy w takiej knajpce na rynku, w której już jedliśmy nieraz. Także tak mi się wydaje. Zobaczymy. No.
Mamo? Mamo?
No.
No boj. <laughs>
Nie bój się, uśmiechnij się i jedź. Kieruj, tylko kieruj.
Nie musi kierować na pewno. Boi się.
Kieruj, kieruj.
On jest przestraszony. Ekstra! No! <laughs> On się boi. On ma mieć self-ride'a.
Super.
Pa!
Tylko nie jedź za szybko, dobra?
Ostrożnie, <laughs> wróćcie tam.
Ostrożnie. Nie rób wypadku.
Jesteśmy w Rabkolandzie, będziemy jeść pizzę, ale no chyba nikt tu nie sprzątał, ale tu jest jedyne miejsce, gdzie jest cień, tak to na dole jest wszędzie słońce, więc zostajemy tutaj, wytrzemy sobie ten stolik. Jesteśmy na górze. W ogóle hejka. Jak tańczysz?
To są te pontony wodne. No.
Nie, tu idziemy na safari.
No ale tutaj
Dużo zjesz?
Bardzo dużo, bardzo dobra pizza.
Strasznie tu jest. Słyszysz?
Wow, lwy.
I ciepło. I ty.
Kochani, już jest dzień następny. Wczoraj wróciliśmy z Rabki, bardzo zmęczeni. Dzieci także, ale było super fajnie. Ech, no. Antoś biega tam z kolegą na dole, a Laurcia się bawi. Laurcia się bawi w swoim nieładzie. Hejka, Laurcia! Cześć! Mega mi się podoba w tym ubranku. Pierwszy raz ma na sobie, to dostała od mojej koleżanki, to było jej córeczki. Bardzo fajne to masz, Laurcia. Podobasz mi się w tym. Bawisz się? No a tu stoi Laury szafa. Nadal nieskręcona. Bo czekamy na dolną część, bo ta jest obita. Będziemy ją wymieniać. No i nie mamy tutaj tych wewnętrznych zawiasów. Nie wiem, czy wam to już we vlogu mówiłam. Na Instastory chyba tylko. Ale szafa Laurki prezentuje się pięknie. Tylko no nie dorzucili zawiasów i tego spodu. Dzisiaj ma być to wysłane. Więc myślę, że jutro powinno do nas dojść. Zobaczymy. Ja wybieram się na zakupy, ale nie wiem, czy mam dzisiaj wenę do tego. Chyba nie mam. Chyba pojadę po prostu sobie jutro. Bo nie mam jakoś dzisiaj. Chyba sobie zaplanuję, że jutro rano po prostu po śniadaniu ja jadę na zakupy i tyle. Przejadę się. Coś sobie kupić. Nie będę jakoś szaleć po sklepach. To potrzebuję coś na co dzień, więc wejdę do szachownicy. Nie wiem, czy pojadę na, na galerię. Chodzić po H M-ach i takich. Nie wiem, czy mi się w ogóle chce. W taką pogodę i tak dalej. Ale ogólnie przydałoby mi się coś. Zobaczę, czy coś kupię w szachownicy. Jak nie, to też pojadę na dużą galerię, prawda, Laurcia? No, Laurci taki bałagan. Trzeba posprzątać. Nie mam jakiegoś wielkiego tego bałaganu, ale jednak jest. Piję sobie kawę, wrzucam vloga, którego mam nadzieję uda mi się w końcu wrzucić, bo nie wiem. Ja nie wiem, co tu jest grane.
Ale zero piętnaście z jeden sześć muszę znieść komputer na dół. Ogarniam się troszeczkę. Używam tego y, kremu z B B i on jest fil-, y, Boże, kremu B B z Mii. Y, fajnie mi się sprawdza i jest dość y, wydajny. Jest gęsty przez zawartość filtra, podejrzewam, ale ja mam, tego nie widać tak, ale ja mam z nosem teraz znowu problemy po odstawieniu tabletek. Znowu mi się pory zatykają, wszystko. Muszę coś podziałać obok siebie. Teraz nałożę sobie krem, delikatny makijaż, yy, to znaczy ten sobie nałożę i pomaluję rzęsy tylko i tyle. I ogarnę sobie, bo widzicie, tu ręcznik, tam to i się taki zrobił nieład poweekendowy, a że nas wczoraj nie było, to coś mi tu nie pasuje. Nie mogę sobie ładnie wyregulować brwi. W ogóle tak ostatnio nie ogarniam, nie idę w siebie, nie, no, nie umiem w siebie dosłownie. No i tyle. Ostatnio dużo tej paletki używam też z Eveline, jak się maluję. Może sobie trochę oko rozświetlę tak, że dla, wiecie, dla własnego lepszego samopoczucia, tylko tu i tyle. Zobaczcie w ogóle, jakie po tym kremie, jaka fajna jest taka, mm, ja, no, tak fajnie jest rozświetlona skóra. Mi się wydaje, że jest mega fajny efekt po tym. No i tyle, tyle. To się uderzył oko, tylko leciutko pod, ja nawet nie widać. I rzęsy, ale już mi się kończy tusz i już mi zaczyna troszeczkę te rzęsy sklejać. Ja mam ta, ja mam długie swoje rzęsy, naprawdę mam długie. Teraz nie uzyskałam tego efektu, ale jeżeli mam dobry tusz, to jak je wyciągnę, to są takie fajne, długie. Akurat swoje rzęsy lubię, bo są naprawdę fajne. Tylko no ciężko je tak pomalować, bo czasami jak się skleją, to jest taka tragedia.
Mamo,
Co? Co masz, Ała? Co? Moja córcia. Mamy podobne fryzurki.
mamo, te.
No, podobne mamy fryzurki. <laughs> Mamy, no. Nie.
Te. Mama, te. Ja, ja, mama.
No, kom- komputer trzeba dać na dół, ale ty się pocisz, dziecko. Już ją przebrałam. Nie naciskaj, bo ładujemy vloga już trzeci dzień.
Mama. A nie mama.
Damy komputer na dół, bliżej
Du, da, du, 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 a, du.
router. No teraz nie puścimy, bo mama potrzebuje dużo internetu.
Da, du, mamo.
No. Rzadko noszę kolczyki, naprawdę.
Ale chyba muszę zacząć częściej nosić, ale już takie ciężkie czuję się.
To ja.
Te mnie na pewno będą boleć, bo to są z H M U.
Ja to.
A te mam srebrne, więc nie powinny boleć. Takie mam sówki z takimi czarnymi paseczkami. Nie wiem, takie dziwne. Matka gotowa na dzień. O godzinie, nie wiem co na obiad, jedenasta dziewiętnaście. W ogóle mam ostatnio taki kryzys um, bycia y, panią domu, bo nie chcę mi się.
Mamo. Mamo.
Co?
Tu.
No. W ogóle zobaczcie, jak ja mam piękny, taki sroczy zegarek z Morgana, który sobie kupiłam kiedyś, jak dostałam jakąś kasiorę. I stanął mi, muszę go zanieść do zegarmistrza, już tyle czasu. Zobaczcie, jaki on jest strojny i piękny. Piękny jest ten zegarek, mi się on bardzo podoba. Wtedy był straszny boom na te złote zegarki, ale czemu ja wzięłam taki wysadzany kamieniami? Ale i tak mi się bardzo podoba, muszę sobie go yy, oddać do zegarmistrza.
O, o, tu, o,
Już o nim zapomniałam. A jest praktycznie niezniszczony, troszeczkę jakiś poobcierany, no ale ja go bardzo często nosiłam. I nagle stanął i nie chodzi. Sprzątam u Laury, nie patrzcie na to. I próbowałam to poprzestawiać. To dałam tam, nawet to wyglądało, łóżko dałam tu, ale to tak wiecie, wchodzicie i myślę, że ten układ jednak jest u Laury najlepszy. Dobrze, że tak jest, przynajmniej na house tour będzie czysto. No i stwierdziłam, że bo tak to to łóżko tu takie wywalone stało, lepiej jest tam. Zresztą ono się tam ładnie na tle tej tapety prezentuje i myślę, że no taki układ jest najlepiej. Jeszcze próbowałam, że dam jej to siedzisko tutaj, ona sobie często ogląda książeczki, to by sobie siedziała na siedzisku i sobie oglądała, ale też może sobie wziąć i usiąść. Myślę, że tak jest najlepiej, bo z tym siedziskiem dużo pytań było o to siedzisko. Siedzisko jest z Allegro, jest ono malutkie, no zobaczcie, no takie. Lala na nim siedzi. Myślałam o tak, ale znowu tak wiecie, wszystko jest na tej ścianie nawalone. I myślę, że i to dam tam. Tak, jak było. Bo też myślałam, że wiecie, biurko, że biurko przestawię i tu i na przykład te pudełka, ale one są tu tak fajnie schowane. W ogóle muszę je znowu poprzekładać, bo widzicie, jak Laura się bawi, to wszystko potem ładuje do tego kosza. I tak, tu ma maskotki i właśnie muszę te maskotki przejrzeć i część dać takiemu chłopczykowi. No, tam babcia mówiła, że ma. Tu posadzimy lalę, drugą.
Wiecie, że ja dalej przeżywam. Nie wiem, pamiętacie, jak Laurka dostała na roczek laleczkę taką fioletową, szmacianą Dorotkę, taką niewielką. Ja zeszłam wszystkie sklepy w Oświęcimiu i sieć przeczesałam za tą lalką. Ja tej lalki nie znalazłam i wtedy jej kupiłam tą różową. A tamta była taka urocza, niewielka. No i tak zastanawiam się. Wiecie, Antoś ma urodziny niedługo, coś mu muszę kupić. Coś mu musimy kupić, no. Chcąc, nie chcąc. Nie wiem, nie mam pomysłu w ogóle na prezent dla Antka. Yy, mój brat mi ukradł kradł prezent. Mama mówiła coś, że mój brat kupi Antkowi nową hulajnogę. Taką, wiecie, na już dwóch kołach. I tyle. I pościel sobie muszę kupić, bo powiem wam, że bardzo lubię tą pościel, którą kupiłam. Ja ją kupiłam bodajże w Biedronce, ale już mi pękła jedna poszewka. Już mi zamek odpadł od jednej, a nie była taka bardzo tania, bo chyba coś siedemdziesiąt złotych. No. Kto tu myje się? A ty. Dobra, chodź Laurcia. Sisi? No to po co mnie wołasz? Ja sprzątam u ciebie w pokoju. Kochani, jest już przed dwudziestą pierwszą. Ja właśnie wróciłam ze spacerobiegu i co takiego konkretnego z Astonem. Aston sobie zjadł. Zjadł. Laura już jest po kąpiel. Ko-, kąpaliście się?
Auta.
<laughs> Uciekaj.
Czekać.
No, idziemy spać, Laurcia, co?
Czekać.
Idziemy spać? Ała, Aston, odejdź! Nie! Nie będziesz mnie gryzł. Nie będziesz na dół gryzł. Idź spać, idź na miejsce już, bydlaczku mój.
Tata.
Nie! Zostaw moje jedyne, jedyne słuchawki.
Tata.
No, Aston idzie
Tata. Ta. Ty.
spać. Laura idzie spać. Dał ci tata mleko?
Ta.
Dał?
Nie.
No.
Nie on.
Dam ci, dał ci mleko, pójdziesz spać, mama idzie ciap, ciap, okej?
Nie ja.
Idziesz a?
Gosia.
Ale idziesz a?
Nie Gosia.
Mleko ci dam. Chcesz?
Ju. Je je je. I D. H D D D.
I to by było na tyle. Pa.